Witam wszystkich. Dzisiaj niedziela, dzień do jeżdżenia. Jak sama nazwa wskazuje, dzisiaj wersja jeżdżenia premium, ponieważ dzisiaj jadą dwa motocykle, Zontes i Romet Soft. Dzisiaj wybieramy się z Piotrem no, na zachód od Kluczborka, co w dzisiejszych czasach nie jest ani specjalnym bohaterstwem, ani cwaniactwem, a celem są szeroko pojęte Góry Sowie. Zobaczymy, czy tam dojedziemy, czy nie. No, na motocyklach jest tak, że nic nie trzeba i tej zasady się trzymamy. Na razie jesteśmy w brzegu, krótka przerwa w poszukiwaniu czegoś do przekąszenia. Piękna pogoda, chociaż temperatura nie rozpieszcza. No natomiast jazda przyjemna i oby tak dalej. Motocyklistów na drodze też sporo. Także cały czas zmierzamy w stronę Gór Sowich. Co dalej, dokąd dotrzemy, to się okaże. Po trzech godzinach z małym hakiem, czyli dokładnie po czterech i pół godzinach, dojechaliśmy na przełęcz w Górach Sowich, gdzie zaczynają się szlaki na Wielką Sowę i Kalnicę. Chyba tak to wyglądało, tak to brzmiało. Pan, który tam pilnuje budowy jakiegoś ośrodka czasowego, który tam pewnie powstanie za niebawem, nas poinformował. I tutaj, jak widzimy, parking, mnóstwo samochodów, ludzie pewnie ruszyli na szlaki, mnóstwo motocyklistów w jedną, w drugą stronę, a my się pokręcimy po Górach Sowich.
Tutejsze wyroby regionalne do wyboru, do koloru od zera do dziesięciu procent. Spróbujemy znaleźć coś do jedzenia, do picia. No i tutejsze atrakcje. Musimy dotrzeć chociaż do części kompleksu Riese. Dotarliśmy do Włodarza, część kompleksu Riese. Tutaj może uda się coś zjeść. Akurat godzina taka na przerwę obiadową. Kompleks Riese, można by o nim zrobić osobny film kilkugodzinny i tak nie wyjaśniłby nam wszystkich tajemnic, albo nawet żadnej tajemnicy, co tutaj się działo w czasie drugiej wojny światowej. Jak widać, Riese też miejscem docelowym wielu motocyklistów. Będąc w Riese, cóż można zjeść innego jak bigos i obowiązkowo wojskową grochówkę. Myślę, że w tym miejscu smakuje najlepiej, także przystępuję do działania. Jedno z wejść do sztolni na Włodarzu. Ciekawe, co się jeszcze kryje w tych sztolniach, gdzie się podzieli ci ludzie, którzy tutaj pracowali, a potem nie znaleziono ich nigdy i nigdzie. I grzecznie na parkingu dwie maszyny na kluczborskich numerach. Romet Soft, Zontes G jeden i ruszamy dalej.
I jesteśmy w kolejnym punkcie dzisiejszej wyprawy. Jest to chyba dalej część kompleksu Riese, tak zwana muchołapka, czyli obiekt Molke. Przedziwny obiekt, który też w zasadzie nie wiadomo do czego służył yy, wojskom niemieckim w czasie drugiej wojny światowej. Ponoć to był jakiś transformator potężny, do którego dochodziła wiązka kabli, która w zasadzie mogłaby przenieść prąd zasilający małe miasteczko. Jest podejrzenie, a może nawet z dozą pewności, że tutaj w tym kręgu po prostu Niemcy tworzyli czy testowali swoje talerze latające, wykorzystujące energię elektromagnetyczną. Przy wjeździe do Muzeum Molke odkryliśmy jakieś betonowe konstrukcje, które kiedyś może były właściwym wjazdem, takim opancerzonym, uzbrojonym, betonowanym. Taki korytarz z obu stron z betonową konstrukcją. Może był tu jakiś wjazd do jakiegoś budynku, bunkra. Myślę, że po Górach Sowich można by pojeździć dużo więcej niż tylko jednodniowa wyprawa, tam i z powrotem i jakaś mała pętla. Jest tu na pewno wiele ciekawych miejsc, fajnych dróżek, fajnych krajobrazów. No myślę, że to jest kolejne miejsce, tym bardziej niedaleko od Kluczborka, bo zaledwie jedyne marne sto pięćdziesiąt parę kilometrów. Więc jest szansa, żeby tutaj jeszcze znowu zjechać i pokręcić się. Kolejny przystanek na dzisiejszej trasie. Jesteśmy w mieście Frankenstein, które słynie z tej oto krzywej wieży w Pizie. Na zdjęciu pewnie tego nie widać, ale wychyla się ona dość znacznie i nie chciałbym mieszkać w tym domu naprzeciwko. Podejrzewam, że czynsz jest tam niezmiernie tani, ale ubezpieczenie za to drogie. Powoli już kierujemy się do domu, ale jeszcze chwila przyjemności dla podniebienia.
Ustawiasz się w plecy?
Co?
Ponownie miejsce parkingowe premium i choćby wszystkie miejsca oficjalne parkingowe były zajęte, to zawsze motocykl można gdzieś przytulić pod remontowanym ratuszem. Nikomu nie robi to różnicy. Tak więc dzisiejszy plan na Góry Sowie powoli dobiega końca. To już ostatni przystanek na trasie. Zostało jeszcze jakieś czterdzieści kilometrów, więc w sumie wyjdzie trzysta sześćdziesiąt kilometrów, czyli dziennie na małym motorku można tyle zrobić. To dla tych, którzy są zainteresowani, czy z Zontesem i Softem można takie trasy pokonywać, jak najbardziej. Nieśpiesznie, widowiskowo, krajobrazowo. Wyjazd był o dziewiątej, teraz jest przed dwudziestą. Z paroma fajnymi przystankami. W samych górach nieśpieszna trasa, kręta, widowiskowa. Fajna miejscówka, fajne widoki, to zatrzymywaliśmy się, nikomu się nigdzie nie śpieszyło, także naprawdę super udana trasa dzisiaj i myślę, że do powtórzenia jeszcze nie raz.